Elvis. Malutki, choreńki, ale mam czyste nóżki. I błoto wszędzie. Następny demolant. Dzieci, wy się nudzicie. Przestań jeść żerć. Odwiązał? No to trzeba przywiązać. Co za demolanty? Czemu wy tak wszystko... Przestańcie rozwalać tutaj wszystko. Masz piłeczkę tam. No i co to jest? Nie, nie są zainteresowane piłeczką. I proszę, mamy Elvisa, Kniazia i Włóczykija. A na tym padoku rok temu były trzy inne źrebaki ze Skaryszewa pod kontrolą. Karnawał, Tao i Walenty. One poszły już bliżej innych koni. Teraz te dzieci są pod szczególną troską.
W szczególności ten maluszek z chorą wątrobą. Ten mały rozrabiaka, który nazywa się Włóczykij.